Witam na starym Syszkowie. Znaczy starym. To jest nowe, ale stare, bo jest 2K, ale jest stara mapa, są stare pluginy niektóre. Znaczy nie wiem, czy pluginy, jak to się nazywa. Nie obchodzi mnie to tak szczerze. Mapa jest taka sama, rajdować nie będę, bo kiedyś się fajnie rajdowało, jak się nie było w wojsku. No teraz pajace. Tak, przyzwyczaiłem się. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem. Po angielsku się strasznie łatwo pisze. 8, kurde. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 7, 15, 16, 17, 18, 19. Panie naczelniku. Rekrut, dobra. Rekrut KAKO XD5656 melduje o wykonaniu zadania. Wykonaniu może pajacu. Pajac. <laughs> Aaaa, nie. O kurde. No, dobrze piszę. Aż mi się powykrzywiało, przypomniało. Bez kitu. W sensie, to jest nowe Wyszkowo, ale stare Wyszkowo, bo wszystko jest prawie stare, co nie? Ale jest tak jakby nowsza wersja, nowsze rzeczy i berety chyba są nowsze. Albo takie były na Wyszkowie, bo nie zwracałem nigdy uwagi, bo prawie każdy latał w hełmie. Dobra, trudno.
Pamiętam, jak na Wyszkowie trollowałem, albo pierwszy raz jak wbiłem tak pierwszy, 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 to takie patrzę, ubieram jakiś tam byle jaki mundur i byle jaką tą, zapomniałem, jak to się nazywa, co nie? I ktoś mnie zabija i takie mówi, no zły mundur i ogólnie, co nie? I ja takie, o co chodzi? Takie nowy, nowy, co nie? I no. Shift locka se włączę. Prawo zwrot. Się też z australijskiej armii przyzwyczaiłem, bo tam na shift locku obby robiłem. W sumie chyba zacznę robić na shift locku. Ale dawno zwrotów nie robiłem. Ale fajnie się robi. Fajne takie uczucie, że się wraca do starych czasów, co nie? Tył zwrot. A czemu po przecinku duża litera? Nie wnikam. No pajace to mi się wygodniej robi w angielsku, bo jest krócej i z kapsem, ale po polsku da się przyzwyczaiły. 45 to jest chyba tak, czyli dobra. Pamięta się trochę jeszcze. No rogatywkę, o właśnie. Wcale sobie nie przypomniałem. Na ciebie patrzę. Tak, na ciebie. W końcu nie mam ścin przy rekrutacji, aka treningu. Siu. No. Fajnie się tak robi i nagrywa. Kiedyś mało nagrywałem z Wyszkowa, co nie? I ogólnie takie ja sobie myślę, gdzie ja mam wszystkie nagrania, czemu tak mało nagrywałem, bo tak naprawdę miałem wszystkie stawić na ty, ale się bałem, co nie? Że jak wyjdzie, że mam karabin, to mnie zbanują XDDDDD. I no, i było śmiesznie. A teraz to normalnie sobie nagrywam, bo tak bez sensu trochę zbanować kogoś, bo miał karabin. W sensie, bo oni się jeszcze kiedyś tam przyczepiali, skąd masz karabin itp., ale teraz to tak nie robią, to nie trzeba, co nie? Kolumna. W ogóle w australijskiej armii, tam gdzie jestem głównie, co nie? To kolumnę robią taką ścisłą, a tutaj taka musi być ideolo. W sumie i tak robią ścisłą.
Ale fajnie jest to, że tutaj od razu rekrutacja do wojska. Bo boję się, że mi utną prawa. Znaczy, no. Podwójny szereg, czekaj, co? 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 Aha, podwójny... Że tak? Hmm? Nie pamiętam, jak to było. Piechota maszerują strzelcy, marszują, karabiny błyszczą szaleństwem, a przed nimi drzewa salutują, poza naszą Polskę idą w bój. O kurde, 7 minut. Jakby mi się wyłączyło bez tak po prostu bez pożegnania, to znaczy, że mi 10 minut wybiło, co nie? I że nie zdążyłem się pożegnać. Więc no. W ogóle Waku żyje. Chyba już nie będzie formacji. Kurde. Kopnij. Smaru, smaru. O. Oj, tak, budynek CWA. Pamiętam go. Jak ktoś robił rekrutację i powiedziałem, że ja chcę, to odpowiedziano mi, że no nie, bo jest od tam jakiegoś stopnia, nie pamiętam jaki to już był. Ale to było piękne. To obbi nowe, te jakby, albo przerobione. No jakie? O kurde.
Kasper, idę ze śmieciami.
Mhm. Kurde. Nie wiem. Ja mogę w grupce. No, czyli osob. Kurde. No, osobno. A.
Mogę dzień. Dajcie dzień. Nic nie widzę. Ech. No. No w sumie zależy na no.